Pewnego słonecznego poranka w wielkanocnym lesie, gdzie drzewa szumiały radośnie, a rzeka delikatnie szemrała, mieszkał sobie zajączek matematyk. Był on nie tylko zwykłym mieszkańcem lasu, ale także najmądrzejszym zajączkiem w okolicy, który uwielbiał liczby i zagadki matematyczne. Zajączek matematyk miał bardzo ważne zadanie. Musiał przygotować wielkanocne niespodzianki dla wszystkich zwierząt w lesie. W tym roku postanowił, że każda niespodzianka będzie miała w sobie jakieś matematyczne zadanie, które zwierzęta muszą rozwiązać, aby znaleźć swoje prezenty. Zaczął od dodawania. Zajączek wziął pięć dużych kolorowych jajek i ukrył je na polanie. Następnie dodał do nich jeszcze trzy jajka z niespodziankami. Ile teraz mam jajek? Zastanawiał się głośno. Oczywiście, że pięć dodać trzy równa się osiem. To będzie pierwsza zagadka dla wiewiórki, pomyślał z uśmiechem. Następnie zajączek matematyk podążył w stronę rzeki, gdzie ukrył kolejne jajka. Tym razem wziął dziesięć jajek, ale zanim je ukrył, zauważył, że dwa z nich miały pęknięcia. Nie mogę ich zostawić, pomyślał. Więc jeśli miałem dziesięć i odejmę dwa pęknięte, zostanie mi dziesięć odjąć dwa równa się osiem jajek. Te jajka postanowił zostawić dla żabek, które lubiły skakać wzdłuż brzegu rzeki. Potem zajączek matematyk ruszył w stronę jeziora. Tam postanowił zrobić coś wyjątkowego. Ukrył siedem jajek wśród trzcin, a potem dodał jeszcze pięć jajek, które schował pod wodą dla rybek. Ile teraz jajek kryje jezioro? Mówił do siebie. To proste! Siedem dodać pięć równa się dwanaście. Rybki będą miały dużo radości, szukając ich, pomyślał z radością. Na koniec dnia zajączek matematyk usiadł na wzgórzu i patrzył, jak wszystkie zwierzęta rozwiązują jego matematyczne zagadki i znajdują swoje wielkanocne niespodzianki. Był bardzo zadowolony, że mógł sprawić radość innym, ucząc ich przy tym matematyki. I tak oto w wielkanocnym lesie, dzięki zajączkowi matematykowi, wszystkie zwierzęta nauczyły się trochę więcej o dodawaniu i odejmowaniu, a także miały wspaniałą zabawę podczas wielkanocnego polowania na jajka. A zajączek matematyk już planował kolejne matematyczne przygody na następny rok.